Najzwyklejszy dźwig licencyjny. Zapuszczamy sobie na przykład na ósme pięterko i po ruszeniu dajemy wezwanie. I w tym momencie dźwig wchodzi na wolny bieg, jedzie do najbliższej przesłony, po czym po zgubieniu orientacji ucieka na parter. Będziemy szukać powodu. Najbardziej tradycyjny, typowy dźwig licencyjny, schemat tysiąc trzy zero zero jeden. Mamy problem, dźwig zatrzymuje się po wciśnięciu wezwania, a w momencie, kiedy już odjeżdża od danego piętra. Problem okazał się być z przekaźnikami. Zaraz zobaczymy, jak wygląda. Zapraszam. I teraz damy ją dwa piętra niżej. Dajemy wezwanie. I mimo że daliśmy wezwanie wyżej, zadziałał nam przekaźnik pięćset dwadzieścia dziewięć zwalniania, a winda się zgubiła. Prawdopodobnie. Nie, nie zgubiła się, jest. Aha, bo ona się gubiła, bo na końcowy, na końcowym wtedy była, nie? To jeszcze raz do góry. Ty widziałeś to?
Coś stało? Nie zauważyłem.
Dopóki ten po dojeździe nie chciał się wcisnąć.
No. Nie chciał?
Czyli już mam jakiś kolejny trop.
Tak?
Bo to znaczy, że... Pokażę Ci na schemacie. Jak po dojeździe próbowałem wcisnąć dyspozycję na najwyższy przystanek.
Mhm.
Ona była na niższym piętrze, więc była pięćset jedenaście zbudzona na jakieś niższe. Ale po dojeździe przez chwilę jest ten styk zamknięty, więc jakby nie da się tego wezwania wcisnąć na piętro, na które ona właśnie dojechała. A ja wciskałem na piętro najwyższe, czyli prawdopodobnie tutaj mamy zwarcie, chociaż być nie powinno.
pięćset dwa. W tym miejscu.
W tym miejscu. A najprawdopodobniej będzie ten przekaźnik jakby zwierał. pięćset jedenaście najwyższy, zestyk dwadzieścia trzy do dwadzieścia cztery.
pięćset.
Czyli prawdopodobnie wstępnie wychodziłoby na to, że problem byłby w zestyku w tym przekaźniku, ale... I teraz spróbujmy pojechać niżej. I ten przekaźnik ma odpaść. I odpadł. Ale nadanie wezwania i tak... I teraz czekaj. A nie, patrz, teraz nie ten.
Nie.
To jeszcze raz, niżej. Może nie zawsze wiesz.
Co się dzieje?
Nie zawsze się może dziać. I tak właśnie przez własną pierdołowatość straciłem pięć minut życia na szukanie usterki tam, gdzie jej nie było. Wróćmy się szybko w czasie o minutę. Wyraźnie widać po ostatnim przekaźniku pięćset jedenaście, że winda wówczas stała na ostatnim przystanku, więc kasowanie wezwania do momentu odpadnięcia pięćset dwadzieścia dziewięć było zachowaniem całkowicie prawidłowym. Teraz tak, mamy windę na ostatnim piętrze. Widzimy to po wzbudzonym przekaźniku pięćset jedenaście najwyższym. Wyślemy ją na to pięterko. Jeszcze jest... Aha, nie wyślemy, bo trzeba hebelek zaraz przełożyć. I popatrzymy, co się stanie. Wzbudza nam się pięćset dwadzieścia dziewięć, to już widzieliśmy. Natomiast y, popatrzymy, czy pięćset dwadzieścia siedem N się wzbudza, bo on jakby powoduje wzbudzenie się przekaźnika pięćset dwadzieścia dziewięć. I uwaga, dyspozycja. Nie wiem, czy na nagraniu było to widać, ale właśnie pięćset dwadzieścia siedem zadziałał. Winda nam się zgubiła w tej chwili. pięćset dwadzieścia dziewięć nam zadziałał. To jest jego obwód i w tym obwodzie znajdziemy przekaźnik pięćset dwadzieścia siedem N, który również nam zadziałał. Ale jeżeli pięćset dwadzieścia siedem N zadziała, to pięćset dwadzieścia dziewięć zostanie wzbudzony tylko pod warunkiem, że mamy wzbudzone oba przekaźniki pięćset dwanaście, a dzieje się to przy przejściu na kolejne piętro na pierwszej przesłonie. A nie było tak, więc prawdopodobnie usterka będzie właśnie na tych zestykach. Są to zestyki trzynaście czternaście. Popatrzmy na nasze przekaźniki. One są teraz odwzbudzone, ale jeżeli dobrze się przyjrzymy, to z jakiegoś powodu dolne zestyki na nich są zwarte i to jest przyczyna problemu. No proszę, i tutaj znów moja gafa. Tym razem, by ułatwić sobie zadanie, odłożyłem kamerę na bok, znalazłem te dogięte zestyki, sprawdziłem, czy na pewno to przyczyna usterki i dopiero zabrałem się za nagrywanie. I co? I nie popatrzyłem na przekaźniki, tylko gadałem jak z magnetofonu. Otóż przekaźniki były wzbudzone i niestety nie widać tutaj dobrze zagięcia tych styków, bo są zwarte faktem wzbudzenia przekaźników, dlatego w ramach rekompensaty odwzorowałem takie zagięcie na swoim biurku. Teraz ktoś jeszcze zapyta, jak to jest, że na postoju wzbudzone są oba? Otóż mówiąc krótko, odpowiedni przekaźnik pięćset dwanaście zawsze wzbudza się przy wjeździe na przesłonę przełączającą piętro i trzyma aż do zjechania z niej. Ponieważ przesłona przełączająca była pierwszą napotkaną po zwolnieniu, jednocześnie stała się przesłoną zatrzymania. I ponieważ kabina na niej stanęła, tak też żaden przekaźnik pięćset dwanaście się nie odwzbudzał. Potwierdza to widoczna symulacja, jak i nagranie w okolicy pierwszej minuty tego filmu, gdzie po zatrzymaniu na pierwszej przesłonie widać, że obydwa przekaźniki pięćset dwanaście pozostały wzbudzone.
Zwalniania.
Dogięliśmy zestyki, zobaczymy, czy będzie działać. Ciekawe jest też pytanie, dlaczego tak było zrobione. Być może była jakaś inna usterka i taką metodą ktoś chciał ją obejść. Zaraz się przekonamy.
O, sorki. Tymczasem wysyłamy naszą windę z powrotem na górę. Jest zgubiona na razie. Jesteśmy na górze i powtarzamy naszą procedurę usterki, czyli jedziemy sobie troszkę niżej. Na ten moment nam nie zatrzymała się na tym wezwaniu. Wygląda na to, że obecna usterka została usunięta. Spróbujmy jeszcze raz pojechać piętro niżej. Jest ok. Prawdopodobnie jest ok. To znaczy inaczej, jest ok pod warunkiem, że ktoś tym zestykiem nie zamaskował jakiejś innej usterki, o której teraz nie wiemy, która ewentualnie wyjdzie w praniu, a być może po prostu ktoś tak źle dogiął, same się dogięły, kto wie. Problem rozwiązany, tak jak widzieliśmy, kilka słów takich teoretycznych o usterce. Występowało to wyłącznie przy jeździe w dół, ponieważ problem był przy nadawaniu wezwania przy jeździe w dół, bo wtedy działa przekaźnik pięćset dwadzieścia siedem N. Gdybyśmy wciskali przyciski w kabinie, czego nie zrobiliśmy, działałoby to w obu kierunkach. I problem, tak jak widzieliśmy, polegał na tym, że były zwarte na stałe zestyki pięćset dwanaście, które służą do tego, żeby winda zatrzymywała się na, na dyspozycji i wezwania wyłącznie gdy dojeżdża do danego piętra. Bo jeżeli minie pierwszą przesłonę, już minie punkt zwalniania, no to jest za późno, żeby się zatrzymać. Jeżeli minie dane piętro, jest już za nim, tym bardziej jest za późno. Do tego służą te zestyki. Jeżeli one były zwarte, no to kabina, zanim dojechała do pierwszej przesłony ko- piętra kolejnego, cały czas była zdolna na wezwanie przy jeździe w dół, bądź na dyspozycję zawsze zatrzymać się nawet na już miniętym piętrze. A ponieważ jest to prosta logika z przekaźników, polegało to tak naprawdę na przejściu na wolny bieg, czyli wzbudzony przekaźnik pięćset dwadzieścia dziewięć, po czym dojazd do najbliższej przesłony i tam zatrzymanie się. Dodatkowo, yy, tak jak na początku było widać, gdzie tą windę sobie z przycisku zesłaliśmy, ona nam zgubiła położenie, pojechała na dół. To nie było związane z tą usterką, to był zbieg okoliczności, ponieważ zrobiliśmy to na piętrze ostatnim i według przekaźników ta winda cały czas wtedy po zatrzymaniu znajdowała się na ostatnim przystanku, a kabina zatrzymana i pozycja ostatniego przystanku podtrzymuje ten przekaźnik pozycji wyłącznie przez wyłącznik końcowy. Ale kabina zdążyła już z niego zjechać, więc przekaźniki pozycji się odwzbudzały, tak jakbyśmy przecież stop wcisnęli zaraz po minięciu końcowego po odjeździe z ostatniego piętra i jechała sobie na dół, żeby pozycję odzyskać. Gdybyśmy to robili piętro niżej bądź gdziekolwiek indziej, oczywiście z wyjątkiem również parteru, No to ten problem by nie występował, po zatrzymaniu by tam stała, dalej wiedziała, gdzie jest. Dziękuję serdecznie za uwagę, do zobaczenia i zapraszam ponownie.